Sądzę, że wielu wie, natomiast z pewnością jest duża grupa mieszkańców, która nie do końca interesuje się szczegółami, zresztą nie musi. Natomiast no, wielokroć o kwestii przekształcenia, kwestii zmian rozmawialiśmy. Ten proces jest realizowany, czy został zrealizowany w wielu szpitalach, w wielu ośrodkach sąsiednich również powiatach. Jestem przekonany, że potrzeba jest może dużo więcej informacji, że, że tu ze szczegółami należy może więcej wychodzić. Sama zmiana formuły zgodnie z ustawą o lecznictwie da w przypadku rawskiego szpitala daje możliwość uzyskania około sześciu milionów dotacji na pokrycie zobo- zobowiązań szpitalnych. Znakomitą część tych zobowiązań przejmie powiat i przed spółką no, pozostają wielkie wyzwania. Natomiast wyzwania dotyczące bieżącej przede wszystkim działalności. Natomiast my jako powiat, jako samorząd bierzemy na siebie i podjęliśmy się bardzo wielkiego wyzwania, jakim jest poprawa bazy lokalowej, a więc przygotowujemy dokumentację do budowy pawilonu i to jest wyzwanie na kilkadziesiąt milionów złotych, więc zakładamy, że władze spółki będą kierować nią tak, że będzie generować ona pozytywny wynik finansowy, będzie prowadzić w sposób nieprzerwany działalność leczniczą, bo to jest główny cel. Prowadzenie, głównym celem zmian jest prowadzenie w realiach, bo te realia ekonomiczne się zmieniają. A więc głównym naszym celem, władz, celem władz powiatu rawskiego jest prowadzenie w Rawie Mazowieckiej w sposób nieprzerwany, w sposób nieumniejszony podmiotu leczniczego, a więc szpitala. I temu służą wszelkie działania. Po pierwsze, wyczerpały się, wyczerpują się dotychczasowe formy wspierania szpitala. Ustawodawca Dał czas, że albo organ prowadzący przekształca, albo płaci każdą stratę i, i natychmiast. Przez wiele lat powiat rawski wspierał, ja chcę przypomnieć, że ponad siedemnaście milionów złotych wsparcia, w tym ponad siedem milionów na sprzęt, na bazę. I tutaj te granice się wyczerpują. Stoimy przed wyzwaniem, jakim jest budowa pawilonu. A ustawa daje taką możliwość i również z, z tą ustawą idzie możliwość zmniejszenia, wprost zmniejszenia zadłużenia, bo dotacja, którą możemy uzyskać, będzie skierowana na spłatę tego zadłużenia. Więc tu są korzyści wymierne. To jest jeden, to jest jedno z działań. Szpital może pozostać. To nie jest, to nie jest powiedziane, że szpital musi być przekształcony. My szukamy rozwiązań. No trudno, jeśli jest możliwość sięgnięcia po pomoc, to można ją odrzucić. Można nie skorzystać z tego, że tak jak mówiłem, kilka milionów złotych jest na możliwych do oddłużenia. Chcę przypomnieć, że szpital przechodził już taką i w innej formule restrukturyzację i to przyczyniło się na to, że szpital miał kilka lat oddechu, bo to nie jest tak, że, że coś jest dane raz na, na zawsze i jest konstans tutaj. Więc uczestniczymy w pewnym procesie i podejmujemy ryzyko. No najprościej byłoby tego ryzyka nie podejmować, natomiast jest to kolejna próba szukania sposobu na funkcjonowanie szpitala w Rawie Mazowieckiej. Ja wielokroć mówiłem, że przywiązujemy wielką wagę do funkcjonowania S P Z O Z U, a funkcjonowania szpitala dostępnego dla naszych mieszkańców, dla przejeżdżających przez Rawę, przez powiat rawski. Nie, przekształcenie nie powoduje takich konsekwencji, bo jak wiemy, istotą bezpłatnej opieki czy bezpłatnych usług jest kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia i tu zarówno w obecnej, w obecnej formule organizacyjnej, jak i po przekształceniu najistotniejszym płatnikiem i zleceniodawcą jest publiczny operator, państwowy operator, jakim jest Narodowy, no w tej chwili Narodowy Fundusz, czy jak będą planowane zmiany inny. I to jest, tu jest gwarancja Natomiast będzie istniała możliwość w takiej formule świadczenia usług poza tego, spoza tego kataloga, katalogu usług gwarantowanych, usług objętych ubezpieczeniem, które no, będzie można prawdopodobnie zlecić, ale to, to już jest w rozszerzonej formule. Nie, w żaden sposób nie, zmiana tej formuły nie dotyka praw, uprawnień pacjentów.